Kto ty jesteś? Pijak mały, jaki znak twój? Trzy browary, gdzie ty mieszkasz? Pod ławeczką, czym się bronisz? Buteleczką. Leje pijany facet w parku, przechodzi obok niego kobieta i mówi, jakie bydle, a on na to, spokojnie trzymam go. Siedzi pijak przy stole i pije piwko, po chwili krzyczy, barman jeszcze jedno proszę. Nagle zabrakło mu kasy i rozgląda się po barze, widzi wielki słoj z kasą i pyta się barmana, po co stoi to ten słoj, a bo koń mi jakiś słaby się zrobił, tylko tam na zapleczu stoi. Ten z chęcią poszedł, po chwili wraca taki zadowolony, bierze słoj i wychodzi. Barman się cieszy, na następny dzień znowu mu zabrakło kasy i rozgląda się po barze, znowu widzi słoj pełen kasy i podchodzi i mówi, po co to ten słoj, przecież go rozbawiłem. Na to barman, no pan go rozśmieszył, ale pan go tak rozśmieszył, że teraz orki się nawet nie da zrobić, bo kładzie się i się śmieje. Ten znowu poszedł na zaplecze i po 10 minutach wychodzi taki szczęśliwy, bierze słoj i wychodzi z baru, a barman wybiega za nim i się pyta, co pan zrobił temu koniowi? A to było proste, za pierwszym razem powiedziałem mu, że mam większego od niego, a za drugim razem mu go pokazałem. Sikają dwaj goście, jeden pyta się drugiego, dlaczego tak cicho lejesz, a bo leję po spodniach, a nie szkoda ci spodni? Nie, bo leję po twoich. Podchodzi pijak do policjanta, panie, gdzie to jest druga strona ulicy? No, tam, kurwa, jak byłem tam to mi powiedzieli, że to. Rano żona zwraca się do męża, dlaczego byłeś wczoraj pijany? A kto ci to powiedział? Przecież sam mówiłeś, gdy wróciłeś po północy orżnięty jak bela. No wiesz, jak możesz wierzyć pijanemu? Pijak siedzi na ławce w parku, podchodzi dwóch policjantów i mówią, panie, dowód osobisty proszę. Nie mam. To idziemy. To idźcie. Stoi sobie pijaczyna pod ścianą kasy biletowej PKP, podchodzi do kasy student i mówi, połowkę do Radomia, a pijaczek na to, a ja ćwiartkę na miejscu. Co wy tam robicie na tych próbach choru? Pijemy wodkę i gramy w karty. To kiedy śpiewacie, jak wracamy do domu? Idzie ksiądz ulicą i spotyka pijanego Jasia. Oj Jasio, chyba nie spotkamy się w niebie. A co ksiądz takiego zrobił? Leje pijak pod drzewem w parku. Policjant pyta, to można sikać? Pijak na to, a sikaj pan.